Jeśli masz nos, to masz supermoc. Zagłębmy się w naukę, która za tym stoi. Twój nos potrafi rozpoznać nawet bilion różnych zapachów. Od słodkiego aromatu świeżych kwiatów, jak na przykład zapach bzu kwitnącego wiosną w Łazienkach, po pikantny pazur ulubionego dania, jak choćby dobrze przyprawionego gulaszu, a nawet dymny zapach ogniska, jak te nad Wisłą czy na Mazurach. Ale jak to działa? Wewnątrz twojego nosa znajdują się miliony malutkich receptorów, z których każdy jest przystosowany do wykrywania różnych zapachów. Te receptory wysyłają sygnały do twojego mózgu, który następnie identyfikuje zapach. Porównaj to ze zmysłem smaku, który potrafi wykryć tylko pięć podstawowych smaków. Twój nos to prawdziwa potęga. Więc następnym razem, gdy poczujesz jakiś niesamowity zapach, może woń świeżo parzonej kawy o poranku w jednej z warszawskich kawiarni, pamiętaj, twój nos to superdetektor, który ciężko pracuje każdego dnia. Obserwuj nas po więcej niesamowitych faktów o ludzkim ciele.